Tu mamy taką polną trasę, nieuturystycznioną na razie. Kilka razy się przejedzie i się uturystyczni. Ale piękne, stare drzewostany.
No. Mam w ogóle 4x4? Nie, nie mam, nie. 2x4 jadę.
No na razie tak, musisz mieć świadomość, że jak zobaczysz przeszkodę terenową, to wtedy przed jej pokonaniem.
A, widziałaś, jak przebiegła?
Nie.
Jakaś sarenka tam, czy co to tam było?
Przodu?
Jelonek jakiś, no, przed normalnie na drodze.
Kurde.
Recording emergency video.
Znowu.
Jest, jest, jest. No to jedź pomału i ostrożnie.
No, żeby mnie tu nie, wiesz, nie zaatakował jakiś tam.
Nie, to on tam cię nie zna, on się ciebie boi.
No ale wiesz, on się przestraszy, skoczy do góry, nie?
Tu się chowały może, a my żeśmy im naruszyli mir.
No.
Jak tutaj dobrze jedziesz, no. Gdzieś tu biegły.
Tak, dobrze, dobrze. Znowu przebieg, nie?
No. I wraca na swoje miejsce, bo stąd, stamtąd przybiegł, tu.
Po drodze wybiega. Trzeba jeszcze w lewo jechać. Dobra, przejechałem to. Ty banancie jeszcze jesz, kurde. Brzuch potężny musisz mieć, że tam się nie rusza. O kurde, trochę.
Głodny już byłem.
Petrol, dawaj tutaj, nie.
Wolniej, wolniej, wolniej.
Ojej.
Żebyś to drzewo nie przyłożył.
No. Tu jakieś briksy. Ktoś tu wyłożył. Co to tutaj leży w ogóle? Jakieś liście to są, kurde, no liście, liście. Kurwa, dawaj. Kurde, ty takim nie musisz jeździć, nie? Ty sobie jakoś tam spokojnie po jakichś płytkach, kurde, nie?
No ja bym chciał po takim, wiesz? Ja bym chciał po takim, kurde.
Tutaj tu jakiś konar wystaje.
W ogóle wiesz, gdzie my jesteśmy, nie? Bo tu trzeba mapę kontrolować jeszcze.
No. Już nie ma tutaj, nie? Kurde, tu jak słabo. Źle to wygląda. Dawaj, szybciutko. Czy coś co to jest wycięte, kurde? To coś takiego zostawia. Kurde. Ciach.
No na razie droga jest przejezdna, no. Bardzo się cieszę.
No. Ja nie wiem, no kurde, nie fajnie, nieładnie. Ja już widzę takie liściaste, coś tam wystaje, nie? To kurde, przypomina mi się jak tam ten, nie? Sankami wjechałem w taki, o kurde, nie?
Koniec drogi. Koniec drogi.
Kolejny problem w terenie. Wielka tutaj sosna obalona. We dwóch nie damy rady jej przesunąć. Będziemy tu objeżdżać nabrzeżem. Aha, to wiesz, chcesz ściąć? To tak, to małe możesz ściąć. Potem tą trzeba będzie ściąć. <clears throat> Tu zjedziemy. I tu będziemy jechać tędy. Tą trzeba będzie ściąć. A tu piękne, piękne jeziorko. Piękne widoki. To i to spróbuj. Nie wiem, czy to pójdzie, to może nie pójść. Tego zostaw może, wiesz? Może jakoś tu się...
To jest taki case dobry.
To możesz tutaj tą lipkę, te gamązki małe, żeby było łatwiej przejechać. To zostaw, to i tą jeszcze, tą weź, ta jest najważniejsza, ta.
No.
Dawaj ją tutaj. Jak już by był przejazd zrobiony dla aut. I tą tutaj jeszcze lipę. Tą lipkę tu zetnij.
To.
No i to tutaj, nie? I tu, i tu wyjeżdżamy z powrotem na drogę. Kontynuujemy przejazd. No, wróciliśmy na trasę, dobrze.
Imprez. Kurde.
Nie tak mocno, nie tak mocno. Nie, gazuj, gazuj, ale tak, gaz, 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 gaz. I dobra, i tak popuszczaj trochę, nie? Gaz, puść, gaz, puść, gaz, puść. Dobra, i trzymaj się bliżej tej strony, bo tak widzę, że tu wpadasz w moją.
No. Bo wiesz co, nie widziałem za bardzo, co tam się stanęło, nie?
Musisz uważać, bo jesteśmy na terenie dziewiczym, nie? Bo tu już nikt nie jeździ, bo jest obalona kłoda.
No. A ciekawe, dlaczego tak to zrobili.
Może nie ma przejazdu, zaraz zobaczymy, bo tam jakieś bagno przed nami.
Wrócił.
Przejazd przez rzekę chyba jest.
No.
Jechana, jechana, jechana. Zabrakło.
Co się stało?
Zabrakło, nie?
Czego? No zresetuj i próbuj odpalić.
Zabrakło, kurczę.
I wyjechać. Taka sprawa. Młodość, brak doświadczenia jeszcze. Nie kręci w ogóle. Jedzie. A ty z jedynki ruszasz czy z trójki?
No z jedynki. Mam jedynkę, nie?
Na pewno jedynka? No to gazuj, kurde, jedź.
Jest jedynka.
Trochę przyspieszę, bo jest tak trochę się kopiemy.
Och. No, tu jakiś, kurde, co to jest?
I tu jest jakby odejście powinno być w lewo.
Batch Poles jakieś tutaj.
W lewo powinno być odejście. Ty, co tu jest grane, kurwa? A nie, to droga już jest taka dobra.
Batch Polder.
Ty, usypana już jest żwirowa droga.
O kurde. A tu śnieg jest na niej chyba?
Patrz, to jest żwir, nie? Daje.
No.
Jo, tu ktoś driftował, no. Ty, ale jakie miejscowa.
No.
Nie, no to ja wolę lasem jechać, wiesz, szczerze mówiąc.
Dobra.
Chcesz kierować?
Nie, już podziękuję, aż zmęczony jestem.
No zobaczymy.
W rękach Powera już nie ma, nogi mam brudne to...
Zobaczymy. No widać, że tu jeżdżą, nie? Tu żeśmy wyjechali, Maciej.
No.
Czekaj, ja sobie ten... Ja sobie... No wiesz co?
Zwykłe biegi.
Zwykłe już, no chyba tu już będzie dobrze.
No.
Ale właśnie się cieszę, że przetrenowaliśmy, wiesz, blokady, biegi terenowe, podstawowe rzeczy takie te, no, związane z konserwacją.
No.
Też fajny teren tutaj, patrz, takie fajne takie mech w dolince.
Start recording emergency video.
No, że przetrenowaliśmy, wiemy, że wszystko jest sprawne. Samochód jest, gotowość bojową ma 100%.
No.
Jedziemy sobie, cały czas jedziemy, ale jest to też okazja, żeby przetestować napędy, czyli mamy napęd teraz na 4x4, mamy włączone biegi terenowe i mamy też difflocka. Dla mnie to jest ważne, żeby ten difflock się zapiął, żeby lampka pokazywała, tak? Teraz go sobie tutaj rozepnę. O. I on mruga, mruga i za chwilę i już zgasło, tak? Czyli jest, już nie ma przejazdu znowu. I to już tak na poważnie.
No. A w prawo chyba?
Jesteśmy chyba w czarnej D.
Czy nie? No.
Czarna D. Masakra.
Rękawice, nie?
Ja nie wiem, czy to ma sens w ogóle, wiesz, coś tu robić. To są potężne buki, tego nie przeniesiemy.
No, tu już jest, wiesz.
To można sekatorem wyciąć ewentualnie.
Tu wyskoczyć wtedy, nie? Dobra.
Tu. O kurde, nie?
Tam się nie da już.
Można próbować, ale nie będzie łatwo. Tu wpadniemy na pewno. No i tam potem jest walka, nie?
O kurde, nie? Tam też walka.